Lubisz mieć wszystko poukładane w życiu i w domu? Życie w chaosie bywa niełatwe, ale wystarczy porządny mebel do przechowywania i szafa gra. To właśnie odpowiednia szafa lub regał pomogą Ci okiełznąć domowy nieład i cieszyć się funkcjonalnym i stylowym wnętrzem. W Elior robimy meble profesjonalnie. Nasza oferta mebli jako jedyna na rynku posiada aż dziesięć lat gwarancji. Naszym priorytetem jest jakość, dlatego wszystkie nasze szafy i regały są zawsze solidnie wykonane z trwałych, ekologicznych i odnawialnych surowców. Nasze meble mają pozytywne testy ergonomii, świadectwa higieniczne oraz certyfikaty potwierdzające ponadprzeciętną jakość i najwyższy poziom bezpieczeństwa. Wiemy, że szafa musi być praktyczna. Szafy i regały Elior mają rozmiary odpowiednie do każdego wnętrza, pojemne półki, praktyczne wieszaki i efektowne gabloty, które skutecznie schowają wszystkie nadprogramowe zakupy odzieżowe oraz pięknie wyeksponują domową biblioteczkę lub kolekcję rodzinnych zdjęć. Lubimy, kiedy masz wybór. Kolekcja szaf i regałów Elior jest jedną z najbogatszych ofert na rynku. W naszym asortymencie znajdziesz szeroką gamę mebli do przechowywania, od pojemnych szaf ubraniowych i praktycznych regałów bibliotecznych, przez stylowe komody i bieliźniarki, aż po nowoczesne półki ścienne. Robimy meble w Twoim stylu. Nasi designerzy cenią ponadczasowe rozwiązania na równi z najnowszymi trendami designerskimi. Dlatego w Elior na pewno odkryjesz swoją wymarzoną szafę lub idealny regał do Twojego wnętrza. Od lat meblujemy polskie domy i mieszkania. Szafy i regały marki Elior znajdziesz w salonach, bibliotekach i garderobach naszych projektantów, pracowników i zadowolonych klientów. Dołącz do społeczności Elior. Sprawdź naszą ofertę. Znajdź swoją szafę lub regał i wszystko sobie poukładaj. Zapraszamy!